Witam, witam serdecznie. Dziś odcinek z serii hasieczkowej. Kilka ciekawych znajdek śmietnikowych. Powiem Ci, powiem Ci, <laughs> powiem Wam, że fajne trafy, fajne wazoniki, fajne mm, figurki, dużo słoników się trafiło, więc no zapraszam Was serdecznie. Pozwolicie, że na bieżąco będę to, to troszeczkę czyścić z ściereczką, bo no, są brudne, a chciałam Wam pokazać, że to nie są rzeczy skupione, tylko, yy, tylko znalezione po prostu i które są do yy, dalszego yy, ozdabiania, przetwarzania, metamorfozowania, że tak powiem. Yy, chociaż przedmiot, który trzymam w ręku, akurat nie potrzebuje niczego, tylko postawienia i dodatkowo jakiegoś kwiatuszka, czyli wazon. Coś takiego. Widać? Widać? Duży, z niebieskim, właściwie granatowym wlotem. Nic tu nie ma. Troszkę go przeczyścimy. O, taki piękny, w kształcie takiego jakby płatka kwiatu kali. Jedna rzecz. Drugi wazonik, coś takiego. Nie jest sygnowany, ale często robiły takie rzeczy Bogucice, być może Bogucicki. Od razu pójdzie do zmywarki. Yy, tutaj mamy lakę, tylko nie wiem, czy prawdziwą, czy drewno lakowane. Z takim motywem przetrzemy, <laughs> żeby było ładniejsze. O, coś takiego. Bardzo ładny wazonik z takim też mozaikowo-kwiatowym motywem. I wazonik taki trójkątny, powiedziałabym, że piramidalny albo trapezowy, jak to lubi. Szkło współczesne, nie wiem, czy barwione w masie, czy malowane, ale takie dość ciekawe. Fajne by było na ledy, żeby włożyć ledy i podświetlić, takie drobniutkie, bo większe się nie zmieszczą. To jest jedno. Butelka, one chyba były w Pepco, ale pewności nie mam. Wyczyścimy troszeczkę, żeby już takie bardzo brzydkie nie było. Taki dzbanek na wodę z takim motywem winogronowym na soki. Coś takiego. Co tu dalej mamy? O, i tu mamy różnego rodzaju figurki. Aniołek. Taki aniołek.
Yy, to co? O, patrzcie. To chyba z Hiszpanii ktoś przywiózł. Sangria. Takim małym, takiej małej buteleczce. To jest małe, cudowne. Też mi tak taki strzał w dziesiątkę. Miniaturowa lampka naftowa. W takim pięknym niebieskim kolorku. Miałam już kiedyś taką jedną. Może nawet mam, nie wiem. Yy, koszyczek. Jeszcze też trochę brudny. Na szybko Wam tu pokazuję. Oj, uszczerbiony, będę musiała coś dorobić. Ale ładny. Patrzcie, jaki fajny. Coś takiego. Malutki. Więc tutaj muszę jakiś motyw wymyśleć. Może z kleju na gorąco. Delfinki. Kto lubi delfinki? Bardzo mądre zwierzęta. Ssaki morskie. Miniaturowy wazonik typu mlecznik. Takie coś. Oj, coś sobie chyba stukłam. No nic. Taki podstawnik chyba na świeczkę. Pierwszy raz takie coś widzę. O. Albo no jak, może być na, ja nazywam nie kapki z herbaty, <laughs> czyli torebeczki na herbatę można postawić na stół. Fajna rzecz. Stukłam sobie? Nie stukłam sobie. Delfinek. W środku mam takie płatki z lipy, dlatego tak nieraz coś tam poleci z tych figurek, bo to z drzewa musiało wpadać do torby, której były te rzeczy. Delfinki mamy dwa, a nawet trzy. Przetrzemy go. Takie trochę yy, słodziaśne, takie dziecinne, infantylne, ale śliczne w swoim odbiorze. Dobrze. Yy. Kaczucha na jajeczko. O, podstawnik. I nawet sygnowane. Saba jakaś. Pierwszy raz widzę. O, tu uszkodzone, tu też musiały być jakieś skrzydełka. Muszę dorobić skrzydełka. Widzicie, ile będę miała pracy? Yy.
O! Miniaturowy wiatraczek. Tego nie widziałam. Tu na takim yy, druciku się trzyma. Jest nawet sygnowany, ale nie widzę dobrze. Giereczka. No, coś takiego. Ale patrzcie, jaki słodziak. <laughs> Piękny. Może to jakaś stara robota. Dobrze, a tu co mamy? Tu mamy serwetnik, ale też i, i chyba wizytownik. Coś takiego. Tu te kwiatki lipy. Widzicie, tu na serwetkę. Takie coś. Nawet to ładnie wygląda. Ciekawe. Na serwetki. Dobrze, tu mamy jedną reklamę. A, jeszcze dzwoneczek tutaj jest. Świąteczny, ale słabo dzwoni, trzeba by było mu tam tutaj zmienić na coś fajniejszego. Ok. Tutaj mamy słoniki. Taki. Wiem, że są entuzjaści słoników. Taki. Taki. <laughs> Jeju, kiedy ja to wszystko zrobię? Tu taki duży słonik, ale ładny. <laughs> Ktoś zbierał słoniki. I konik, ale nie, nie ma niestety nóżki. Taki piękny konik. Ja tutaj dorobię kawałek i być może zamaskuję czymś, jeszcze nie wiem, zobaczymy, ale jest śliczny. Wygląda jak taki jednorożec, tylko rogu brak. No i słoników część dalsza. Taki. Takie miniaturki. Ciężko pokazać, bo są tak małe, że się w ręce nie mieszczą. I takie pyci, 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 takie maleństwa. O, śliczne są. To druga. No i tutaj mamy rzeczy bardzo, bardzo brudne. Aha, jeszcze Wam zegar pokażę. Zegar ze znakami zodiaku, ale w formie symboliki. To jest taki obraz. Nie wiem, co z nim zrobić. Czy odkleić tą część i wykorzystać to na obraz, a to zrobić w jakiejś innej formie. Nie mam pojęcia.
No tutaj to już jest tragedia całkowita. Trzy takie filiżanki. Ładne. To są chyba tułowickie. O ile dobrze widzę. Nie, Wałbrzych, przepraszam. Wałbrzyskie. Trzy takie są. Może komuś brakuje do serwisu. Brudne oczywiście. No i tutaj mamy wyzwanie, ponieważ mamy przedwojenną sosierkę Giszę. Gdzie ja dam moją ściereczkę? Troszkę ją przytrzemy. Bardzo jest brudna. Idzie zaraz do zmywarki. Taki art dekowski wzór. No i trzeba będzie tutaj coś jej dorobić, żeby ona na taką doniczkę można by było, było ją zrobić. Albo jakąś figurkę dokleić, albo kwiaty. Chyba kwiaty dorobię. O Jezu, jeszcze tu też popierkę. No i to też bardzo brudne. Czekajcie, muszę to troszeczkę ściereczką przetrzeć, żeby Wam tego tak strasznie nie pokazać. Ja mam dzisiaj bardzo mało czasu, bo jak wiecie, przygotowywuję się do wyjazdu i tak na szybko. Z Bogucic dwa takie półmiski. Piękne, nie? Yy, Bogucicy. Dwa są takie. I yy, serwetnik, jabłuszko. Coś takiego. Także, moi drodzy, łupy ciekawe. Jak znalazł na targ staroci idealne. Brudne. Niestety, już nie mam jak sobie teraz włosów odsunąć. Strasznie mi się popierzyły. Po farbowaniu w ogóle są. Tak wyglądają. No i tyle, moi drodzy. Fajne, fajne skarby z, z Hasioczka, prawda? No, też mi się podobają. No, idą wszystkie do, do mycia. No i znowu do pudełka, znowu do pudełka. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.